Weronisia, bo ja zamknąłem teraz drzwi i wiesz, co to oznacza dla ciebie?
Co? Co? A dlaczego
Że masz przeje. Nie, no dobra, ty chwiluję, wiesz co, pobawimy się po prostu, wiesz? Mi się wydaje, pobawimy się, postaraj się schować, a ja cię będę musiał znaleźć, albo możemy sobie podbijać na razie piłeczkę.
A w co? Przeruchane.
No to w szachy pogramy.
To też już jest przeruchane. Nie ma nic do roboty w tym domu.
Przecież niedługo wakacje się zaczną, to co ty mówisz w ogóle, nie? Zawsze możemy potrenować sobie, kto będzie miał płaską bardziej buzię.
Ale zrozum, że Sharikan nam nie daje hajsu, nie mamy sobie co kupić, tylko musimy siedzieć z tymi przestarzałymi zabawkami.
Czekaj. No.
Jakieś spróchniałe już są. Nie czujesz tego?
A co ty myślisz, że pieniążki szczęście dają? Przecież one są niepotrzebne w życiu. Mamy siebie, chociaż siebie nie traktuję jak rodzinę. Ty skrzacie mały, ty z dupy matki wyszłaś chyba. O.
A to się z dupy czasem nie wychodzi?
Chyba nie. Czekaj, na YouTubie musimy obejrzeć.
Ale patrz, to takie spróchniałe, że to aż śmierdzi, to aż śmierdzi tobą, bo przesiąkło twoją kupą.
Się obejrzy u kogoś przynajmniej. Spoko. Wiesz co? Odwróć się, to będzie mniej bolało.
Nie, sam se to włóż w dupę.
Ale nie chodziło mi o to. Ty wszystko już traktujesz jak pałkę normalnie do... Weronika, ja słyszę, że ktoś idzie. Ktoś chyba idzie po schodach. Chowamy się. Musimy się schować.
Chowamy się szybko, szybko, szybko. Ja do łóżka.
Chowaj się, żeby cię nie było widać.
Ja jestem posągiem.
Ty kim ty jesteś? Ty przestań tej tapety używać tyle, to nie będziesz tym posągiem. Dobra, czekaj. Sorry. Halo, ktoś mnie uratuje? Halo, ktoś mnie uratuje? Halo?
Maciek.
Foxy? Nie wiem, czy kontaktujesz. <laughs> Nie denerwuj mnie, bo dotknę.
Mam pomysł, widzisz tego pijaka? Wiesz, co trzeba z nim zrobić? Wiesz, co trzeba z nim zrobić? Widzisz tą pałkę?
Nie.
Widzisz tą pałkę? A masz!
Zostaw mnie. Szczur.
Spadaj z tych schodów!
Szczur.
Spadaj!
Weronika, bo focha puszczę na ciebie, jak będziesz się bawiła z nim, a nie ze mną.
Szczur.
Aha, to mam się z tobą bawić. O ty zazdrośniku.
No, jak? No przecież Weronika, ja oto dzisiaj dzień Maćka, no i ty wykonujesz wszystkie moje zadania.
Nie, dzień Maćka był parę dni temu. Nie ma twojego dnia.
Dzień Maćka jest codziennie tak naprawdę.
Nieprawda, bo mój, a to mój dzień, a to mój dzień dzisiaj.
Prawda. A dlaczego ma być twój dzień?
Bo ja jestem lepsza niż ty, jestem starsza.
Nie złożyłaś mi oficjalnego pisma, nie, jeszcze go nie zatwierdziłem.
A ja jestem starsza, a ja jestem starsza.
No starsza to nie znaczy, że mądrzejsza.
A ja mądrzejsza jestem. Ja wiem, gdzie srać, a ty srasz w gacie.
Jak mi pieluchę noszę, to mogę.
Nie możesz, bo jesteś...
Przecież po to je wymyślili. Nieważne, że jest wiek od 7 do iluś tam.
Nieprawda, nieprawda. Ty cały czas nosisz te same majtki, ich nie zmieniasz, cały czas są brudne. Nie wiem, jesteś nienormalny i psychiczny.
Co tydzień zmieniam.
A idę od ciebie. Sharikan! Sharikan!
O mój Boże, czy oni muszą się tak głośno zachowywać?
Sharikan, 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 Sharikan,
No co jest? Co jest z wami? Czy ja was muszę znowu zamknąć w piwnicy?
Ja się nie będę odzywać, bo Weronika chciała dzisiaj dojść. Ta mądrzejsza chciała dojść dzisiaj do słowa.
Cicho bądź! Masz Karo różowa! Ciebie pół roku nie widziałem na oczy, ciebie trzymałem w piwnicy i dobrze było. Czemuś nagle wyszła? To twoje jest. To twoja wina.
To twoja wina.
Moje? Ja dobrze przykułem. Dzisiaj był twój tydzień opiekowania się.
Ja się nimi opiekuję cały rok. Temu każę siedzieć na górze w pokoju, w kiblu, a tej każę siedzieć w piwnicy. Co jeszcze ode mnie wymagacie?
No a co ja?
Sharikan, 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 Sharikan.
Ja mam się nimi opiekować? Przecież ja drinki maćkowe robię.
Co?
Po
Co ty
O!
pierwsze, posłuchaj mnie,
myślisz, że ja mam pełno czasu na to?
No, co jest?
posłuchaj mnie. Po pierwsze,
Dobra, dzisiaj cię wysłucham. Raz jeden, bo tydzień temu był Dzień Dziecka.
on jest chory psychicznie, powinien zostać zamknięty na zawsze gdziekolwiek.
Nie słuchaj jej.
Oboje powinniście zostać zamknięci.
Nie słuchaj jej.
Po drugie, jestem głodna. Po trzecie, jestem głodna.
No. No dobra, jesteś już wystarczająco duża, żeby móc samemu jeść, prawda?
O, ja też.
Ale nie ma jedzenia.
Nie ma
Foxy, jestem
Ja też.
jedzenia! Nie ma jedzenia!
głodna.
Ja jestem też głodny, ja
Jestem
Jedzenie leży
też jestem.
głodna.
na ziemi! Zobacz, co tu jest! Patrz!
A, to moje, to moje, pa, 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 pa.
Ale czekaj, czekaj, stój, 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 stój!
To moje, to moje, nie, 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 nie.
Wracaj, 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 wracaj tu, wracaj tu, albo cię zamknę w piwnicy na kolejne 10 lat. No. Chodź tu.
Polizany, zaklepany.
To co, znowu nie karmimy?
Daj mi się gulnąć.
Spoko, spoko, dla ciebie zrobiłem.
Ej, mamy kryzys rodzinny przez... Trochę powagi.
Jaki kryzys my tu mamy? Dobry napój.
Słuchaj, ty, alkoholiku jeden cholerny. Po pierwsze, to jest domestos, więc nie powinieneś tego pić. A po drugie...
Tak, to dlatego mi się tak buje.
Tak, buja, poczekaj do jutra, jak ci przeżrę wszystkie rury tam z tyłu. Słuchajcie, skończyło się nam jedzenie. Weronika zeżarła ostatni kawałek pizzy. Nie mamy nic więcej w lodówce, no i to tyle, co chciałem.
To jest obrzydliwe. Pachnie babką. Wywalaj to.
Jak babką pachnie?
Słyszałem, że grilla robimy z jakiegoś różowego pędzla jutro.
Poczekaj, poczekaj, czekaj, aż nie wierzę.
O! Ej, ty wpadłeś na genialny pomysł!
To śmierdzi starym serem.
No ja zawsze jestem genialny.
Czyli babką. Dobra, mniejsza z tym.
Nie, Foxego stopami.
Robimy Battle Royale! Ty wpadłeś na pierwszy raz genialny pomysł! Robimy Battle Royale dla naszych... Tych!
Dlaczego?
Ulubieńców.
<laughs> Jeńców wojennych.
Ulubieńców!
Tymi dwoma pędzlami to można się wojnę na Bobarosa pobawić ewentualnie.
Ulubieńcy. Słuchaj, Weronika, chodź tutaj. Jest sprawa teraz. Musisz posłuchać. Będziesz się teraz biła z braciszkiem na śmierć i życie, bo ten, który przegra, trafi dzisiaj do naszego kominka i będzie z niego kolacja.
<laughs>
A to jak to nazwać ogólnie?
Od razu mówię,
Szotokalizm?
Co?
Sharikan, od razu mówię, że ty mnie nie karmiłeś przez paręnaście lat i ze mnie nic nie ma. Są same kości, więc
I dobrze
No ja wiem, że z
będziesz na same
wyglądasz,
ciebie nic nie ma.
kości.
anorektyczko ty jedna, ty.
A z niego coś jest?
Z niego to tylko kupa.
No też go rzadko karmię, a cały czas z niego coś leci do tych gaci. I nie wiem, skąd on to bierze.
Powiedz, ale wszystko jem powiedz.
On swoje gluty z nosa wpierdziela i tak to wygląda.
Aha, fajnie się masz.
Dużo i czasami mam.
Foxy, skocz do naszego kantorka tam po narzędzia ogrodnicze, piły, wiesz, łopaty, trzeba ich wyposażyć w bronię.
No. W piwnicy jest fajne
On dzisiaj nie ogarnia.
Ale ja nie chcę go bić.
narzędzie do Battle Royale.
Ale ja nie chcę go bić.
Wy się cały czas napieprzacie u siebie w pokoju bez przerwy, a teraz kiedy mówię, że macie się bić na poważnie,
No właśnie.
Bawimy się.
aha,
Jest różnica, bawimy się. My się nigdy nie bijemy, tak.
bawicie się.
Nie ma przemocy.
Bawicie się. Kijem baseballowym po ryju.
Mhm.
Ty już masz tak krzywy ryj, że tego się nie da naprawić.
Nie ma.
Takie nasze zabawy. Trudno, że już w wieku 30 lat mam prawie puste zęby. Trudno.
Jaki 30?
Życie. Życie.
Ej, Sharikan.
No, co tam?
Zaparkowałem dla nich już Battle Bus w piwnicy.
Jaki Jaki Battle Pass?
E?
Battle Bus w piwnicy zaparkowałem już.
Nie, nie chcę grać w Fortnite, mówiłem ci, po gówno kupiłeś.
No ale oni grają w Fortnite, nie ty.
Przecież Battle Royale,
Ty masz
Ale
przecież to Fortnite
30 lat.
dlaczego?
tylko.
Jak ci mówiłem, kup coś za ostatnie
Dawaj Battle Busa.
Nie!
pieniądze, zamiast kupić jedzenie, żeby nie dopuścić do
To
Przepraszam,
tego, że będziemy musieli robić
moje!
przepraszam, szykuję scenerię.
To moje!
Battle Royale u siebie w domu, to ty kupujesz cholerny sezon pass do Fortnite'a i kupujesz mi autobus z balonem do garażu?
Było gratis do anime dziewczynki.
Fałdolce dawaj, Sharikan obiecane, a nie. Fałdolce poproszę.
Nie mam.
O, dobra, wykorzystujemy sytuację. Nara, Weronika, widzimy się za kolejne 10 lat.
O mój Boże, kryzys zażegnany.
A, nie!
To co, kończymy, rozumiem.
<laughs>
A, ona!
Nie, nie, nie. Musimy troszeczkę przedłużyć content. Robimy w taki sposób, że Weroniczka prawie się wydostała.
O nie. No, wydostała się właśnie.
Prawie. Ja
To co trzeba zrobić?
Moje.
jej tu jeszcze nie widzę, ja jeszcze mam zblurowane to.
Moje.
Słyszałem, że są darmowe pierogi w piwnicy.
A mnie to nie obchodzi. Nie, to moje!
A ja słyszałem, że kiełbasa jest w kominku. Tylko trzeba tam głęboko sięgnąć i wejść.
Dojdę.
To nie może być takie proste.
No właśnie, przecież nie było grilla rodzinnego na majówkę.
Czy kupisz? Jest.
Shopee, pi, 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 pi.
Paliłam. Patrz.
O kurwa, jebana reklama
Zamknij.
Dochodzisz na Shopee?
Shopee wleciała.
Mamy darmowe dostawy i rzeczy za 1 złotych.
O nie.
O nie.
Możemy ją wyrzucić?
No musimy. To nie jest, że możemy. My ją musimy wyrzucić. Biedna Weronika, tobie się już mózg zlansował od tej głupiej reklamy. Maciek, po łopatę skocz.
Pomóż mi.
Dobrze, nie ma problemu.
Co?
Nic, nic, nic.
<laughs> Czekaj.
Dostaniesz prezent zaraz.
Dobra, to ja tam. Pa, pa.
Zamówiłem łopatę z Shopee. Zaraz przyjdzie.
Pa, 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 pa.
<laughs> Za darmo przesyłka.
Była za darmo, bez kitu.
Maciek kurierem tam pracuje.
Uwaga, testuję. Gdzie jest Weroniczka?
No pobiegła na górę, musisz zrobić hunta teraz. Biegnij za nią.
Dobra, chodźcie, przetestujemy to. Weroniczka, gdzie jesteś?
A co to za dziewczynki anime pod sufitem?
Nie, nie obserwujmy antygrawitacji, nie obserwujmy, bo to nie w tym odcinku nie o to chodziło. Weroniczka, dawaj zagramy w ciepło, zimno. Jestem teraz w pokoju, gdzie się wcześniej kipaliśmy.
Jak ty
Oj, oj, przepraszam.
na szerokość wchodzisz z łopatą? No ty głupku!
No co jest, no?
No tak się wchodzi! Tak się wchodzi! A nie tak! Jaki ty masz 10 IQ po prostu, nie?
No jak, no przecież się wchodzi... Sharikan nieśmiały.
On nie jest ze mną spokrewniony nawet, prawda?
A próbowałeś? Próbowałeś tak? Musisz z kosem.
Ale pod drugim chyba będzie lepiej.
Tak?
Weź sprawdź. Drugi, na odwrót.
Ale że wyżej?
Wy jacyś...
Tak?
Znaczy na odwrót.
Dobra! Dość! Dość! Znajdźcie Weronikę najpierw. A ty przestań!
A, no dobra, Weronika, ciepło, zimno mów.
Spieprzaj! Spieprzaj anime!
Weroniczka, nie ma jej.
Co? Nie zwracajcie uwagi, ja sprawdzam, czy łopata działa.
Każdy to zobaczy. Właśnie rozpocząłeś w internecie furasy kontra anime dziewczynki.
No, no.
Gdzie jest Weronika?
Weronika, to w majtki sika.
Weronika, mam ciasteczka. Ciasteczka dla ciebie mam, za darmo.
<laughs>
A ja taboret. Chcesz dostać strzał z taboret?
A to co? O, <laughs> cześć!
O, to ja.
Nie, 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 nie. Pa, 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 pa. Wiesz, Sharikan, bo jest taka sprawa, że... Pa, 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 pa,
Bąk, bąk, bąk.
Nie trafiła w drzwi nawet.
Chodź, taboret chce na tobie usiąść.
Gdzie jest Maciek?
nie.
Ja jestem cały
A ty co?
Zginął.
czas. Przecież ja cały czas obserwowałem tą chorą akcję.
Ty miałeś ją złapać, a nie obserwować.
Ja nie wiem, czy chcę brać w tym udział, bo jeszcze dostanę zieloną kartę. Niebieską, czy jakąś tam.
No i co? No i zostawiliście drzwi otwarte na zewnątrz i uciekło nam dzisiaj obiad, kolacja i wszystko.
Ale wiesz, że ogródek jest zamknięty? Bo sąsiad Harry Potter się wyprowadził, więc jej nie pomoże.
Ty, No ale to... A, no i Fawik pewnie ją zeżarł, no. No i dupa, no i co po Weronice.
Mamy jeszcze Fafika w razie co.
No właśnie, no. <laughs> Co jest?
Odsuń się!
Weronika ma piłę, dobra, jest uzbrojona, lepiej do niej nie podchodźmy teraz. Czyli Weronika śpi na zewnątrz od dzisiaj, okej. Dobra, miał być Battle Royale. Maciek, bierz łopatę.
Fafik! Ratuj!
Battle Royale.
Weroniczka to dla twojego dobra. Weroniczka, za drzewem się schowałaś, ty cwanialo, ty? Sharikan, znalazłem jedzenie. Problem rozwiązany, Weroniczki już nie musimy jeść.
Pizza mrożona.
Nie! Ale to jest pizza, to nie jest jedzenie!
Ale mrożona.
No to gówno nawet może być obsrane, ale...
Może na zimno da się zjeść, może nie będzie czuć smaku.
Jak...
Ja bym zjadł.
Ty byś zjadł nawet karton po pizzy.
Czyli ja już nie jestem jadalna. Dobra, to możemy się pogodzić.
Nie, już możesz wyjść.
Możemy się pogodzić.
Masz, spróbuj pokroić tą pizzę tą piłą, może ci się uda.
Dobra.
Oho, gorszy kamień niż myślałem. Zapomniałaś wstawić w mikrofalówce, czy...
Chodźcie, dzisiaj jest rodzinny obiad i kolacja w naszym salonie.
Tym?
Tak.
Usiądziemy przy stole, czy nie?
Nie. To chyba nie.
No po co, czekaj, najpierw grilla zrobimy pizzę.
To chyba nie. A z piłą możemy zjeść.
Pora dorzucić magiczny składnik.
Trochę magnezu dodamy po prostu.
<laughs>
Ale Weronika, jakbyś chciała tam dołączyć, to wiesz, nie krępuj się.
To ciebie tam włożymy, bo ty masz dużą dupę, właśnie.
Ja się tam nie zmieszczę.